Do kawalerii wstąpić chciałem.
Do kawalerii wstąpić chciałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Długo kochanie swoje prosić musiałem.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
Słuchaj, kotku, nie martw się.
Bo w kawalerii wcale nie jest źle.
Dowódca pierwszej kompanii szkolnej, porucznik Andrzej Kopacki. Pierwszy dzień w wojsku. Rozpoczyna się szkolenie zapoznawcze. Ma to na celu określenie zasad i pożądanych zachowań oczekiwanych od żołnierzy. Są to również początki selekcji.
O mój spadochronie, ty rozwijaj się. O mój spadochronie, ty rozwijaj się. Do ziemi już blisko, tam czeka szef z miską, on pozbiera mnie. Do ziemi już blisko, tam czeka szef z miską, on pozbiera mnie.
Spocznij, siadaj!
Witam w drugim plutonie. Podporucznik Kowalik, wszyscy słyszeliście. Pierwszy dzień w Wojsku Polskim. Wiem, że wielki szok dla was termiczny. Przedwczoraj jeszcze zupełnie inne rzeczy robiliście dzisiaj. Nosicie mundur, będziecie się szkolić. Dowódców drużyn każdy już poznał, tak?
Tak jest.
Jak pytam tak, to wtedy cały pluton odpowiada tak jest. Wszyscy poznali kadrę, tak?
Tak jest.
Wszyscy znają pomocnika? Tak jest! Dobrze. Tak jak mówiłem, podporucznik Kowalik. Szkoliłem się w Toruniu, w Wyższej Szkole Oficerskiej Wojsk Rakietowych i Artylerii przez dwa lata. Następnie cztery lata spędziłem w Akademii Wojsk Lądowych Stanów Zjednoczonych w West Point. Tam kończyłem w tym roku w maju. Powróciłem do struktur Wojska Polskiego trzy miesiące temu. Kadra w naszej jednostce, począwszy od dowódcy brygady, skończywszy na dowódca drużyny, najlepsza, jaką można się dostać. Dowódca brygady, generał brygady Kempera, jest pierwszym absolwentem amerykańskiego Uniwersytetu Obrony. Jako jeden z najlepszych pułkowników wyjechał do Stanów na szkolenie i wprowadza najnowsze metody szkolenia natowskiego. Dowódca batalionu, którego też poznacie, major Patalong, jeden z czterech absolwentów najbardziej rygorystycznego kursu komandosów Rangers, siedemdziesiąt dwa dni szkoły przeżycia i cztery inne kursy amerykańskie też przeszedł, też jeden z najlepszych i najbardziej głośnych oficerów naszej armii, współzałożyciel elitarnej jednostki Grom. Dowódca kompanii, porucznik Lis, absolwent z mechu, Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Zmechanizowanych, jest tutaj już od dwóch lat, szkoli i jest doświadczony. Moje oczekiwania wobec Was są posłuszeństwo i sto procent zaangażowania. Jeżeli będę widział, że ktoś się obija, że ktoś kombinuje, że kto, komuś się coś nie podoba, bierze zły przykład z innych jednostek, innych kolegów, to wtedy będą problemy. To wtedy będą problemy niepotrzebne, bo problemy będziemy gorącym żelazkiem likwidować. Nie chcę, żeby ktoś mi tutaj kiedykolwiek kłamał, oszukiwał, a broń Boże kradł. Te rzeczy są po prostu niedopuszczalne. Godność i honor żołnierza jest na bardzo wysokim miejscu. Wszyscy rozumieją? Tak jest! Wiem, że żeście spali bardzo mało. Dowódca tłumaczył dlaczego. Nie będziemy się spóźniać, będziemy działać. Pójdziecie spać o dwudziestej pierwszej i będziecie mieli wystarczająco godzin snu do następnego dnia. Wiem, że dzisiaj jest ciężko. Ale nikt nie mówił, że będzie łatwo w wojsku. Kolejny punkt, kolejna rzecz, którą trzeba osiągnąć, to jest sprawność fizyczna. Będziemy ćwiczyć, będziemy biegać, będziemy się doskonalić, bo komandosi w dwudziestej piątej Brygadzie Kawalerii Powietrznej są najlepsi, tak?
Tak jest!
Zaczynamy pomału. Teraz są podstawowe informacje. Uczycie się śpiewać, uczycie chodzić, układać wszystko, porządki. Jest to wszystko niezbędne wojsku po to, nie przeszkadzać. Cześć. Po to, żeby można było normalnie funkcjonować. Jest zależność przełożony podwładny. Musicie się nauczyć posłuszeństwa, musicie się nauczyć wykonywania rozkazów swoich dowódców drużyn, pomocnika, po to, żeby to całe wojsko funkcjonowało. Jest to podstawa. Jest to podstawa, żeby później cokolwiek osiągać w wojsku. Żeby człowiek mógł wyskoczyć ze śmigłowca, z samolotu, żeby człowiek mógł zacząć strzelać, to najpierw musi być hierarchia i dyscyplina i trzeba wiedzieć, kto jest czyim przełożonym. Dlatego to wszystko tutaj od pierwszych dni się robi. Rozumiecie teraz, dlaczego to wszystko tutaj robimy w wojsku?
Dowódca drugiej kompanii szkolnej, porucznik Rafał Lis.
Powiedziałem, zajęcia będą prowadzone w następujący sposób. Najpierw będzie przeprowadzony sprawdzian cztery razy dziesięć metrów na szybkość. Równolegle będzie prowadzony sprawdzian na drążku. Następnie całość pododdziału przebiera się w ubrania polowe. Podzielone będzie wszyscy, będą wszyscy na pół i pobiegniemy test na tysiąc metrów.
Sprawdzian siły i wytrzymałości fizycznej przyniesionej z cywila.
Nie ciesz misia, nie ciesz żołnierz.
Gotów? Ćwicz. Raz, dwa, do pełnego zwisu.
Do końca.
Dwa, trzy, cztery. Zdecydowanie broda nad drążkiem.
No, jaki za ciężki? Kto jest za ciężki? Ile ważysz? Ile się pociągnął razy? siedemdziesiąt pięć kilo?
Raz się pociągnął.
Zobacz, ja ważę dziewięćdziesiąt pięć.
Raz się czysto pociągnął, bo raz miał źle palce.
Patrz, ja ważę dziewięćdziesiąt pięć kilo, zobacz. Tylko biodra trzeba do przodu wrzucić. Trzeba biodra do przodu wrzucić, żołnierz. Dobra, bierz go.
No. Kowalski rekord masz pobić. osiemnaście do ciebie należy.
Gotów? Ćwicz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, zdecydowanie nad drążkiem, dwadzieścia jeden,
A. No ale to jeszcze kaprala Jabłonki, czego pobijesz rekord.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
Dawaj w górę!
dwadzieścia cztery.
Dawaj w górę!
Nachwyt, nachwyt, bo spadniesz. Pełny nachwyt.
Bardzo.
Do szyku.
Grawy! Ty na koniec przejdź, jak już ćwiczyłeś.
Gotów? Ćwicz. Raz, dwa, trzy, pełny wyprost. Cztery, cztery, cztery,
Brodę zadrążę.
pięć. Tłumaczyłem. Pełny zwis. Broda nad drążkiem. Wynik pięć.
Kowara!
Jestem! Wróć! Czemu żołnierz patrzy pod nogi? Jak wygląda postawa? Sylwetka wróć! Postawa zasadnicza. Sylwetka wyprostowana, pierś podana do przodu. Do szyku. Jeszcze raz odczytać nazwisko.
Kowara!
Jestem! Ręce, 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 żołnierz. Wróć! Jeszcze raz.
Kowara!
Jestem! Gotów? Ćwicz! Zero. Broda nad drążkiem. Raz. Dwa.
Czekamy przód! Do ćwiczenia!
Co ty masz zrobić piętnaście?
Jak masz, tak? Tu k***a kciuków. Ile razy będę powtarzał? Nogi już w powietrzu są. Ćwicz!
Raz.
Proste łokcie! Trzy. Cztery. Proste ręce w łokciach psu! Pięć.
Sześć. Prosto, wyprostuj. Siedem.
Kręgie, e, rosół!
Wyżej! Dajesz! Wyżej!
Dawaj do góry! Dawaj! Pomagaj sobie nogami, wybijaj się z nóg. No!
Ćwicz!
Ciągnij, ciągnij.
Dwa razy.
Gdzie dwa razy? Dwanaście. Uwaga! No już! Nie odpy... O, no.
Jezus. Żołnierz, czym się zajmowałeś w cywilu? Uprawiałeś jakiś sport?
Nie.
Żaden?
Żaden.
A co robiłeś po lekcjach w szkole? Grałeś w piłkę nożną? Nic nie robiłeś?
Nic.
Nie interesuje cię sport?
Tak jest.
Nie interesuje cię?
Tak jest. Nie interesuje.
A co, co cię interesuje? Czym się zajmowałeś?
Sportem.
A czym? Pytam się czym? Co robiłeś?
Pracowałem.
Jako?
Różnie.
To znaczy?
Pracowałem jako tokarz, czyli tam ciężkiej roboty nie było.
Zabierz go sobie. Następny!
Szeregowy Bartłomiejczyk Paweł. Mieszka w Cisowie. To jest osiem kilometrów oddalony od Piotrkowa. Po pierwszym dniu moje wrażenia są nie najlepsze, ponieważ od razu dostałem w kość, nie, po prostu można powiedzieć, że nie wytrzymałem praktycznie tego. Także miałem całkiem inaczej sobie wyobrażałem wojsko. Zmieniłem się troszkę. No ale chyba wytrzymam, nie wiem. Powinienem wytrzymać. Najchętniej teraz pojechałbym do domu właściwie i poleżał. Niepotrzebne mi jest to, żeby mnie robili twardszym, bo wystarczy to, co jak człowiek jest, nie? To trzeba go utwardzać, coś tego. To mi się w ogóle nie podoba.
Dopiero początki selekcji, a niektórzy już wykazują objawy nieprzystosowania.
Panie poruczniku, że żołnierz jest rozgrzany.
Będzie trzy? Na dobry początek?
Tak jest.
Biegiem. Przebierać się. Biegałeś już czy nie?
Wiesz.
To bieg.
Tak jest.
Biegiem!
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, siedem.
Biegiem!
Kawaleria miłość ma! Kawaleria miłość ma! Szpony orła wciąż nie ma! Szpony orła wciąż nie ma! Kolor bordo, kolor śpiewaj! Jestem silny, zabijam lewą nogą! Pozabijam lewą nogą! Nożem kiedy skoczę, zasram gacie, mordki zmoczę! A zające nic nie mogą! A zające nic nie mogą!
Szeregowy Antosz melduje, że teraz już nie może zgiąć tej nogi.
A ty wcześniej nie Dobrze.
Tak jest.
Ktoś jeszcze?
Dowódcy drużyn, każdy, każdą jedną przerwę wykorzystywać na bieg z piosenką bądź marsz z piosenką. W dniu dzisiejszym stwierdziłem, że najgorszy, a niedawno, do niedawna był najlepszy, jest trzeci pluton. Natomiast już pierwszy pluton była widoczna poprawa, drugi pluton jak cię mogę. Pytania? Po zakończeniu zajęć dowódcy plutonów na swoją komendę z biegiem, ze śpiewem prowadzić na pododdział. Przerwa, drugie śniadanie, dalej zajęcia na świetlicy. Test wytrzymałości. Tysiąc metrów w umundurowaniu na czas.
czterdzieści. dwa czterdzieści trzy. Ostatnie kółko.
Dudek! Bieg, bieg! Aż biegu kończy!
trzy czterdzieści pięć. Wstawać! Wstawać szeregu, nie pchać się!
Stój! Ręce do góry.
Dalej, dalej!
Dalej!
cztery osiemnaście, cztery
Dawaj tu po kolei. Stawiać się. Dajesz, Dudek! Daj, daj! Dobra, wstawaj, Dudek. Dudek! Jesteś żołnierz z jajami, ale trzeba je powiększyć. Dostaniesz ode mnie na stan dwie cegłówki. W nocy będziesz sobie masaż robił.
Śpiew! Wzięli mnie na jesień do B K P. Wzięli mnie na jesień do B K P. W mundur mnie ubrali, beret bordo dali. Czy chciałem, czy nie? Mundur mnie ubrali, beret bordo dali. Czy chciałem, czy nie? Z początku myślałem, że nie będzie źle. Z początku myślałem, że nie będzie źle. Na drugiej kompanii
Rozmowy indywidualne. Badanie osobowości, odporności psychicznej, motywacji i środowisk, z jakich żołnierze się wywodzą. Prowadzone są przez dowódców wszystkich szczebli.
Szeregowy Kowalski Patryk.
Jak dowiedziałeś się wcześniej, robię z każdym z żołnierzy z mojej drużyny wywiad i chciałbym się dowiedzieć coś o twojej rodzinie, jakie masz zainteresowania i jaki masz stosunek do wojska.
To jest.
Yy, imiona rodziców?
Stefan Zdzisława.
Jakie masz wykształcenie?
Wykształcenie średnio-techniczne.
A zawód?
Elektryk, technik elektryk.
Zainteresowania?
Sport.
No, w jakim kierunku?
Głównie yy, sport.
Piłka, boks?
Uprawiałem boks i trenowałem judo.
Przez ile?
Boks trenowałem przez trzy lata, judo przez siedem lat.
A jakie miałeś jakieś może osiągnięcia?
Osiągnięcia, no to w judo oprócz, znaczy na Mistrzostwach Polski nie poszło mi. Znaczy nawet miałem dwie walki do przodu, dwie do tyłu.
Tak?
Yy, znaczy mam takie mistrzostwa makroregionu pomorskiego. Na międzynarodowych byłem medalistą w Niemczech.
Ale w boksie.
Yy, to mówię o judo.
A, o judo, tak?
Yy, w Danii byłem siódmy, a w boksie najlepszym jest brązowy medal Mistrzostw Polski z Gdańska.
Posiadasz jakieś nałogi?
Nie, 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 nie palę.
Papierosy czy alkohol, narkotyki?
Alkohol tylko tak okolicznościowo, jak z, tak symbolicznie z rodzicami.
Symbolicznie, tak? Skoki jakby były pozytywnie.
Tak, pozytywnie jestem nastawiony do skoków, chcę skakać.
A dlaczego chcesz skakać?
Ciągnie mnie do tego, fascynuje. Ten dreszcz emocji.
A, a jakby ewentualny wyjazd na misję, to byś był tak czy nie?
Chętny bym był. Bym był chętny.
Byłbyś? A dlaczego?
No głównie dla pieniędzy.
Dla pieniędzy? A nie zwiedzić, sprawdzić siebie?
Nie, właśnie też. Może sprawdzić siebie i może doszkolić się może.
Swoje umiejętności jakby to... A jak po wojsku masz zapewnioną pracę, czy...
Nie, właśnie nie mam zapewnionej pracy, byłem na umowę zlecenia. No tak.
A ja dziewczynę masz?
Mam dziewczynę.
Tęsknisz?
No bardzo.
Mhm, rozumiem. A, tak, a jaki masz stosunek do wojska?
Pozytywny. Chciałem, no chciałem iść.
Pozytywny.
Grałem, chciałbym zadać Ci kilka pytań, takich, żebym po prostu wiedział, jaki masz stosunek tam do pewnych rzeczy, czy Ci się podoba, czy Ci się nie podoba, co tam Ci się nie podoba, co jest źle, no i tam takie rzeczy personalne, rozumiesz? Dobrze, teraz tak, tu mam... Dziewczyny masz?
Nie.
Nie masz. Zainteresowania. Czym się interesujesz? Co lubisz robić?
No ja interesuję się samochodami, motorami.
Motoryzacja?
Tak.
Dobrze, dalej. Powiedz mi teraz tak, jaki masz stosunek do służby wojskowej? Podoba ci się wojsko, czy ci się nie podoba?
Mnie się nie podoba.
Nie podoba ci się wojsko?
Nie.
Co takiego ci się w tym wojsku nie podoba? Za ciężko jest, złe jedzenie,
Nie.
mało spania.
Ten krzyk cały i ten bieg ciągły.
A fizycznie dobry jesteś, czy słaby? Jak uważasz?
Średni bym powiedział.
Czyli ten bieg, ten krzyk, tak, kaprale krzyczą i tak dalej, tak?
Tak.
To cię stresuje. A taki wysiłek fizyczny to też, czy to już w mniejszym stopniu?
To już mniejsze.
W mniejszym stopniu. No rozumiem. Dobrze. Czyli w wojsku na przykład, jak miałbyś możliwość zostać na żołnierza nadterminowego, nie zostałbyś?
Nie.
Teraz tak, stosunek do skoków. Chciałbyś skakać, czy nie?
Chciałem skoczyć.
Chciałbyś skakać, tak?
Tak.
Nie boisz się?
Boję się.
Hmm. Dobra. A jakbyś na przykład miał skakać i by ci się to spodobało teraz, byłaby szansa jeszcze, żebyś na przykład polubił to wojsko, czy nie?
Nie.
Nie ma. Czy chciałbyś mnie się o coś zapytać? Traktuj mnie teraz jako swojego kolegę. Nie jako przełożonego, tylko jako kolegę. Śmiało możesz pytać mnie, co chcesz się dowiedzieć. Jeżeli będę w stanie, to ci odpowiem.
Możesz usiąść?
Tak jest.
No to siadaj. Dzisiaj jestem miłościwy. Dziewczynę masz?
Nie, miałem.
Co się stało? Przed wojskiem poczęstowała cię butem?
Nie, nie. Już długo, długo przed wojskiem.
Co się stanęło?
A, wolałbym nie rozmawiać na, na ten temat.
A? Aż tak ci zalazła za skórę?
Znaczy raczej ja. Jej.
Ty jej?
Tak.
Chciałeś przyjść do wojska? Nie chciałeś. Na przymus cię tutaj, wiesz, wyrwali z cywila i rzucili na pododdział. Akurat w momencie, gdy miałem podoficera.
Znaczy nie no, akurat skończy, skończy, skończyłem szkołę i od razu po yy, zawodową.
Jaką szkołę skończyłeś?
I od razu po yy, hydraulik.
Po kierunku? Hydraulik?
Tak, instalator yy,
A ja muszę do waku dzwonić, żeby mi kible przetykali?
Znaczy tą szkołę to skończyłem na ładne oczy, można powiedzieć, no.
To co? Jak ty kurwa?
No nic nie kumam z tego zawodu.
Mijką kręcić?
Tą, spręży, o tą sprężynę chodzi, żeby odepchać?
No.
No akurat tym umiem.
No k***a i wszystko. Ej, przyniosę k***a z waku, dostaniesz na stan. Do książeczki wojskowej ci wbijemy, będziesz miał na stanie. Kible się zatka, będziesz przetykał.
Żeby tam nie było żadnych pretensji, ale coś tam, żeby ten...
Nie wiem, że generalnie całą tą instalację.
Nie wiem.
Aż kurwa.
Nie jestem taki znowu dobry w tych sprawach hydraulicznych.
No co, rury nam porozwalasz to?
Nie no, chyba raczej nie. Mogę spróbować.
No i wszystko. Żołnierz, kurde, co? Chociaż nie wie, to wie.
Tak jest.
No. Nie podoba ci się w ogóle tu?
Czy nie jest tak źle?
A jak się spodziewałeś, że będzie?
Myślałem, że trochę lepiej będzie.
To znaczy, że...
Nie, myślałem, że trochę będzie mniej ćwiczeń.
A czego więcej? Mniej ćwiczenia, z czego więcej? Wygniatania sprężyn w łóżku?
Z pozoru dziwne pytania mają swój cel.
Nie spodziewałem się po prostu, że tyle biegania będzie.
Sprawdzają prawdomówność i rzeczywiste intencje żołnierza.
Myślałem, że ćwiczenia.
To jest jeszcze mało biegania.
Mało jeszcze biegania też?